Witajcie! Dzięki Waszemu wsparciu i zaufaniu Help Bag cały czas się rozwija, a w ostatnim czasie nabraliśmy mocnego przyspieszenia. Bardzo zależy nam na tym, by produkowane przez nas zestawy ewakuacyjne jak najszybciej do Was dotarły. Wydarzenia za wschodnią granicą skłoniły wiele osób do przemyślenia swojej gotowości na sytuacje awaryjne. Liczba zamówień przekroczyła nasze początkowe moce produkcyjne. Mamy jednak dobrą wiadomość. Podjęliśmy niezbędne kroki, aby Help Bag był cały czas dostępny. Zwiększamy produkcję, aby w pełni dostosować ją do aktualnych potrzeb. Zwiększamy też zapasy magazynowe akcesoriów. Podobnie jak po wybuchu pandemii, tak i teraz podczas trwania wojny w Ukrainie wiele elementów naszego wyposażenia stało się trudniej dostępne lub znacznie wzrosły ich ceny. Dotyczy to chociażby apteczek, śpiworów, kartuszy gazowych czy powerbanków. Odpowiednie zapasy tych kluczowych elementów pomogą nam uniknąć niepotrzebnych zastojów czy opóźnień. Ruszyliśmy z serią filmów Jak przetrwać. To nie będzie poradnik. Przedstawimy tam różne punkty widzenia w temacie bezpieczeństwa i reagowania na sytuacje kryzysowe. Na naszym kanale pojawił się już pierwszy odcinek pod tytułem Stara szkoła. Wprowadzamy też odpowiedzialne procedury już na etapie pakowania. Ograniczamy do niezbędnego minimum użycie folii i plastiku. Nie wyrzucicie też naszego kartonu. Po wyjęciu z niego helpbaga otrzymacie instrukcję, jak nadać mu nowe zastosowanie. Opowiemy o tym w osobnym filmie. Zachęcamy do rezerwacji zestawów w przedsprzedaży. Na dany moment proces produkcyjny odbywa się płynnie i bez zakłóceń. Spodziewamy się pierwszych egzemplarzy już w połowie kwietnia. Preordery będziemy realizować w pierwszej kolejności. Dzięki, że jesteście z nami.